Dzień dobry. Dzisiejszy temat lekcji historii to świat po drugiej wojnie światowej. Do bezpośrednich skutków drugiej wojny światowej zaliczamy niewątpliwie śmierć ponad sześćdziesięciu milionów ludzi. Ponad dwie trzecie są to ofiary cywilne. Musimy pamiętać o szczególnym rodzaju ludobójstwa, jakim był Holokaust. Wojna to także szereg inwalidów, którzy w czasie działań zbrojnych utracili części ciała bądź zostali trwale poszkodowani na zdrowiu. Niewątpliwie też mamy do czynienia ze zniszczeniami materialnymi. Tutaj na zdjęciu widzimy zniszczone Drezno. Tutaj zaś widzimy zniszczoną Hiroshimę. Do dzisiaj to odbudowane miasto zachowało ten widoczny w tle budynek, który ma przypominać, czym była bomba atomowa. Ale dla nas, Polaków, szczególny wymiar miało zniszczenie Warszawy. Przypominam, po upadku Powstania Warszawskiego na osobisty rozkaz Adolfa Hitlera zrównano z ziemią całą lewobrzeżną Warszawę. Tutaj widzimy miejsce, gdzie znajduje się obecnie grób nieznanego żołnierza. Przed wojną wspaniały pałac. Ci, którzy byli na Placu Zwycięstwa, dzisiaj Placu Józefa Piłsudskiego, wiedzą, o czym mówię. Konferencja w Poczdamie odbyła się na przełomie lipca i sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Decyzję podjęli Józef Stalin, Harry Truman, prezydent Stanów Zjednoczonych, Clement Attlee, premier Wielkiej Brytanii, który zastąpił Winstona Churchilla. W sprawie Niemiec zapadły następujące decyzje jak podział na cztery strefy okupacyjne oraz polityka czterech D. Denazyfikacji, demokratyzacji, dekartelizacji, demilitaryzacji. Demilitaryzacja. Niemcy nie mogą posiadać żadnej armii. Demokratyzacja. Uczymy Niemiec demokracji. Dekartelizacja. Rozbicie olbrzymich majątków finansowych. Denazyfikacja, czyli osądzenie zbrodniarzy wojennych. Proces norymberski. Przed Międzynarodowym Trybunałem Sprawiedliwości postawiono zbrodniarzy wojennych. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku z dwudziestu dwóch oskarżonych na karę śmierci skazano dwanaście osób, w tym Hansa Franka, szefa Generalnego Gubernatorstwa, oraz Joachima von Ribbentropa, ministra spraw zagranicznych trzeciej Rzeszy. Jednak trzeba mieć świadomość, że wielu zbrodniarzy wojennych uniknęło odpowiedzialności. Podobnie jak po pierwszej wojnie światowej powołana została Organizacja Strzegąca Pokoju. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku powstała Organizacja Narodów Zjednoczonych, o której szerzej była mowa na lekcjach wiedzy o społeczeństwie.
Zaraz po drugiej wojnie światowej pojawił się nowy konflikt, który, szczęśliwie dla ludzkości, nie przeistoczył się w rzeczywistą wojnę, ale opierał się na rywalizacji na wszystkich możliwych płaszczyznach. To zimna wojna, czyli rywalizacja między Zachodem, uosabianym przez Stany Zjednoczone i tak zwane kraje demokratyczne, i Wschodem, czyli Związek Radziecki i podległe mu kraje zależne, w których mamy ustrój komunistyczny. Jednym z pól rywalizacji była Europa. Pod komunistycznymi rządami zostały kraje nadbałtyckie, Polska, Czechosłowacja, Węgry, Bułgaria, Jugosławia, Albania, Rumunia. Granica rozdzielająca zachód od wschodu w Europie była nazywana bardzo często żelazną kurtyną. Termin ten ukuł Winston Churchill w czasie swojego wystąpienia w Fulton w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Zimna wojna wymusiła powstanie dwóch odrębnych organizacji wojskowych. Pod egidą Stanów Zjednoczonych powstał Pakt Północnoatlantycki, czyli NATO. Odpowiedzią Związku Radzieckiego było utworzenie Układu Warszawskiego. Tu widzimy okolicznościowy znaczek przypominający o dwudziestej rocznicy podpisania Układu Warszawskiego. Mamy tutaj flagi państw tworzących Układ Warszawski. Żeby było jasne, w Układzie Warszawskim decydującą rolę odgrywał Związek Radziecki. Zgodnie z postanowieniami konferencji poczdamskiej Niemcy zostały podzielone na cztery strefy okupacyjne: amerykańską, brytyjską, francuską i radziecką. Już wkrótce okazało się, że niedawni sojusznicy stają się wrogami, a i sam podział ciąży państwom. Stopniowo dochodziło do łączenia stref. Wywołało to sprzeciw Związku Radzieckiego i blokady, i blokady Berlina przez rok. I jak się okazało, nieskuteczne. W efekcie w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku powstały dwa państwa niemieckie. R F N, czyli Republika Federalna Niemiec ze stolicą w Bonn, gdzie funkcję kanclerza objął Konrad Adenauer, oraz N R D, czyli Niemiecka Republika Demokratyczna z Walterem Ulbrichtem. Do drugiego kryzysu berlińskiego doszło w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Berlin, podobnie jak całe Niemcy, został podzielony na cztery strefy, choć sam jako miasto był otoczony strefą radziecką. W dawnej stolicy Niemiec bez problemu można było poruszać się między poszczególnymi strefami. W efekcie do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku z Niemiec wschodnich do zachodnich uciekło dwa i pół miliona ludzi. To wywołało niezadowolenie komunistycznych władz, które w sierpniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku postanowiły postawić mur nazywany berlińskim. Na zdjęciu widzimy ostateczny kształt. Mur de facto składał się z dwóch murów, a pomiędzy nimi przestrzeń była wypełniona zasiekami, aby utrudnić możliwość ucieczki. Niemniej jednak zdarzały się w tym także spektakularne.
Postawa komunistycznych władz wywołała reakcję Zachodu. Do Berlina Zachodniego przybył John F. Kennedy, prezydent Stanów Zjednoczonych, który zapowiedział, wypowiedział, przepraszam, wypowiedział znamienne słowa Ich bin ein Berliner. Mur jednak stał się symbolem żelaznej kurtyny i dopiero w czasie transformacji zwanej Jesienią Narodów został zburzony. Terminem kraj demokracji ludowej nazywano państwa zależne od Związku Radzieckiego w Europie. We wszystkich nich model przejmowania władzy przez komunistów był podobny. Szalał terror, Armia Czerwona wspierała komunistów, dokonywano sfałszowanych wyborów, tworzono system monopartyjny, czyli rządy jednej partii i likwidowano opozycję. I tutaj możemy likwidowanie opozycji rozumieć we wszystkich możliwych aspektach. Bułgaria. Tak było na przykład w Bułgarii, w której komunistom przodował Georgij Dymitrow na zdjęciu ze Stalinem. Po śmierci swojego pryncypała Stalina zmarł w niewyjaśnionych okolicznościach w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Jego miejsce zajął Todor Żiwkow, który trzymał Bułgarów żelazną ręką niemalże do końca lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Węgry. O ile w Bułgarii i Rumunii komunistom łatwo przyszło przejąć władzę, o tyle trudniej było na Węgrzech. Ziemie musiały zostać zajęte przez Armię Czerwoną. Powołany został rząd tymczasowy, który przy wydatnym wsparciu Związku Radzieckiego zorganizował sfałszowane wybory. Na czele komunistów stanął Matthias Rákosi, widoczny na zdjęciu. Na Czechosłowacji władzę objęli komuniści na czele z Klementem Gottwaldem. Wszystko to dzieje się na polecenie Józefa Stalina. Ten zaś może pochwalić się pełnym posłuszeństwem w partii, Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego oraz wojskowym, stworzeniem bomby atomowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Jednak cztery lata później ten zbrodniarz zmarł na Kremlu. Rozpoczęła się swoista walka o władzę, którą wygrał Nikita Sergiejewicz Chruszczow. Chruszczow zaczął swoje rządy od wygłoszenia na dwudziestym zjeździe K P Z R w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku referatu o kulcie jednostki, w którym skrytykował Stalina. Podał do publicznej wiadomości skalę jego zbrodniczych działań, w tym zamordowanie polskich komunistów pod koniec lat trzydziestych. Mówił również o wielkiej czystce we Wszechzwiązkowej Komunistycznej Partii Bolszewików. Mówił również o zamordowaniu wielu oficerów. Mówił również o wielu ofiarach systemu stalinowskiego. Było to szokujące. Sęk w tym, że krytykujący, czyli sam Chruszczow, pracował w mach- tej machinie zbrodniczej, zwłaszcza na Ukrainie, gdzie miał miejsce niewyobrażalny głód w latach trzydziestych dwudziestego wieku.
Czas szybko pokazał, że Chruszczow nie zamierzał ustępować. Gdy doszło do powstania na Węgrzech, kazał je brutalnie stłumić przy pomocy własnych oddziałów. Zginęło dwadzieścia tysięcy ludzi, a dalszych dwieście tysięcy musiało emigrować. Sławy nie przyniósł mu także drugi kryzys berliński, ani tym bardziej kubański, o którym w przyszłości. Tutaj widzimy zdjęcie z czasu powstania węgierskiego w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Obalano pomniki Stalina, liczono na wydatne wsparcie, które nie przyszło. Węgrzy zapłacili za próbę uwolnienia się od komunizmu bardzo wysoką cenę. Polityka Chruszczowa spotkała się z wewnątrzpartyjną krytyką. Został odsunięty w drodze przewrotu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Władzę objął Leonid Breżniew. W polityce zagranicznej względem państw komunistycznych stosował doktrynę nazywaną doktryną Breżniewa. Czyli nie dopuszczamy do opuszczenia ze Związku Krajów Demokracji Ludowej żadnego z państw. Nawet stosujemy wtedy wojsko. Doświadczyła tego brutalnie Czechosłowacja. Gdy władzę objął tam Aleksander Dubček, próbował realizować politykę opartą na zwalnianiu represjonowanych z więzień, zelżył cenzurę, mowa nawet była o całkowitej likwidacji cenzury, dokonywano szeregu rodzaju rozliczeń, pojawiło się ożywienie społeczne. Wierzono, że można stworzyć ustrój socjalistyczny z ludzką twarzą. Nie spodobało to się Breżniewowi i w ramach operacji Dunaj wojska Układu Warszawskiego wkroczyły i zaprowadziły porządek na modłę moskiewską. W operacji brał udział Wojsko Polskie, niestety. Dodajmy na to, że formalnym dowódcą, chociaż nie w terenie, był generał Wojciech Jaruzelski. Po śmierci Breżniewa władzę objęli Jurij Andropow, potem Konstantin Czernienko. To były rządy tak zwanych starców. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku władzę objął Michaił Gorbaczow, ostatni przywódca Związku Radzieckiego. Ten ogłosił politykę opartą na głasności, czyli jawności, oraz pierestrojki, czyli na reformach gospodarczych. Ostatecznie doprowadziło to do upadku komunizmu, rozpadu Związku Radzieckiego i odzyskaniu w pełni niepodległości przez państwa zależne od Związku Radzieckiego. Trzeba jednak pamiętać, że początek polityki Gorbaczowa, głasności, czyli polityka jawności, spotkała się z próbą, jaką była katastrofa w Czarnobylu. Mianowicie Związek Radziecki przez długi okres czasu nie potwierdził, nie przyznawał się, że doszło do takiej katastrofy. Czyli pojawił się pewien problem w interpretacji, co rozumiemy przez politykę jawności. Niewątpliwie jednak Michał Gorbaczow do dziś ze wszystkich przywódców Związku Radzieckiego żyje i był ostatnim przywódcą Związku Radzieckiego, czyli do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. Dziękuję za uwagę.